Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z ubraniami, które udało mi się upolować na wyprzedaży. Okres wyprzedażowy nadal trwa, także jest to idealny moment, żeby kupić sobie fajne ubrania w dobrej cenie. Ja kupiłam ubrania online, jak i stacjonarnie, także linki do ubrań, które Wam dzisiaj pokażę, znajdziecie w opisie pod filmikiem. Oczywiście do ubrań, które nadal są dostępne online, także ja już nie przedłużam i zaczynamy. Zacznę od tego, co kupiłam w sklepie stacjonarnym w Bershce, bo to są rzeczy, które właśnie kupiłam w Bershce i tylko i wyłącznie stacjonarnie kupiłam te rzeczy. Kupiłam je w piątek. Dzisiaj mamy poniedziałek, także myślę, że jeszcze spokojnie te rzeczy są dostępne online. Wzięłam się za nagrywanie dość szybko, żeby ten filmik miał sens, żebyście mogli sobie coś kupić, jak Wam się spodoba, też jeszcze właśnie w sklepach stacjonarnych. Tych rzeczy było sporo. To nie są sztuki, które były pojedyncze, także myślę, że jeszcze je dorwiecie na wyprzedaży w sklepach. Dobra, zaczynamy może od tego, co mi się najbardziej podoba. Jest to taki bezrękawnik, który jest dwustronny. Dla mnie połączenie takiego kożuszku z jeansem to jest coś pięknego, coś mega słodkiego, bardzo mi się to podoba. I tak jak powiedziałam, możecie to nosić dwustronnie, czyli wyglądałoby to tak z zewnątrz wtedy. Bardzo milutki tutaj jest ten kożuszek i dorwałam to w cenie, już Wam mówię, 79 zł, a cena oryginalna to 159 zł, także minus 50%. Ja to mam w rozmiarze XS. Zaraz Wam to przymierzę i pokażę, jak to się na mnie prezentuje. Mega cute, jestem mega zadowolona z tej rzeczy, naprawdę jest przepiękna. Tak to się prezentuje już na ciele. Odetnę tą metkę, bo tutaj sobie lata i to tak źle wygląda. Dobra. Tak to się prezentuje. Wiadomo, tutaj zaraz będzie całe <laughs> ubrudzone od makijażu, ale to nic. Jeżeli chodzi o skład tego, to ja nawet nie sprawdzałam, ale podejrzewam, że jest to sztuczny materiał, wiadomo. Może tutaj z zewnątrz będzie trochę bawełny. Zaraz przeczytamy, poszukam, pewnie gdzieś w kieszonkach tutaj będzie skład. Natomiast jeżeli chodzi o taki średni skład, co do ubrań odzieży wierzchniej, to mi to nie przeszkadza. Bardziej staram się wybierać ubrania z dobrym składem, które tak bezpośrednio przylegają do mojego ciała. Odzież wierzchnia, jeżeli ma taki średni skład, to mi osobiście tak bardzo nie przeszkadza. Także tak on wygląda, tak wygląda z tyłu. Moim zdaniem jest przesłodki. Zaraz Wam znajdę ten skład. Pewnie jest w kieszonce. O, tutaj Wam nie powiedziałam w ogóle, że jest kieszonka. 100% poliester wewnątrz i 100% poliester z zewnątrz. Bezrękawnik kupiłam stacjonarnie, ale wiem, że jest dostępny online. Linki macie w opisie pod filmikiem, także jak Wam się podoba ten bezrękawnik, to nie zwlekajcie, kupujcie, bo one zaraz będą wyprzedane. Jeszcze Wam pokażę, jak on wygląda tutaj z tej strony.
Także tak się prezentuje. Dużo bardziej jednak podoba mi się odwrotnie. I z tyłu tak to wygląda. Kolejna rzecz to jest takie oto przepiękne białe futerko. Ja futerek troszeczkę mam, bo uwielbiam futerka, ale wszystkie mają kaptury. I właśnie kaptur sprawia, że jednak to futerko wygląda tak bardziej casualowo, troszkę sportowo i nie pasowało mi ono do wszystkich stylizacji. A potrzebowałam czegoś, co sprawdzi się też właśnie w stylizacji eleganckiej i myślę, że to będzie idealnie pasowało właśnie do takich już stroi bardziej eleganckich. Jest przepiękne, jest bardzo milutkie. Już Wam mówię cenę. Kupiłam to futerko za 119 zł, przecenione z 249, także minus 52%. I ja to futerko mam w rozmiarze S. I mierzymy ten kożusz, nie kożuszek, tylko futerko. Super jest, jest po prostu mega. Bardzo mi się podoba. Jest takiej długości do bioder, mi sięga do bioder, także nie jest za długie, nie jest za krótkie, jest takie idealne. Tak to wygląda. I jak widzicie ten kolor, teraz tak mam białą bluzkę, to nie jest taki śnieżno, czysto biały, jest taki delikatnie wpadający w kremowy, taki nie jest do końca bialutki. Tak to wygląda. Tak jak mówię, w dotyku jest świetny, naprawdę jest milutki. Jedynie co jeszcze chciałam Wam powiedzieć o tej kurtce, bo nie wiem, czy Wy to słyszycie, ale ta kurtka tak troszkę szeleści, wydaje taki dźwięk, więc wiem, że niektóre osoby to denerwuje. Mnie osobiście to denerwuje, ale ta kurtka aż tak bardzo nie szeleści. Są kurtki, które naprawdę szeleszczą i wydają takie dźwięki, ta tak bardzo nie. Wiadomo, jak cały czas się tymi rękoma rusza, to wtedy tak, ale jak tak stoję, nie wiem, idę, coś robię tutaj, to ona tak bardzo tych dźwięków nie wydaje, tylko i wyłącznie, wiecie, przy zakładaniu, przy takim bardzo mocnym <laughs> ruchu. Także tak to wygląda. Moim zdaniem kurtka jest świetna, jest przepiękna, będzie idealna do sukienek, do takich właśnie stylizacji bardziej eleganckich. Trzecia rzecz z Bershki i ostatnia już rzecz z tego sklepu to jest kożuszek w kolorze niebieskim. W tym kolorze jeszcze kożuszku nie miałam. Powiem Wam szczerze, że z Bershki, jeżeli chodzi o odzież wierzchnią, to ona najbardziej mi odpowiada, dlatego że jest dla mnie najwygodniejsza. Ja mam wrażenie, że <laughs> jakby była szyta na mnie ta odzież, dlatego że na przykład, nie wiem, w Zarze, w Stradivariusie często te kożuszki były dla mnie po prostu niewygodne, gdzieś tutaj pod pachą mnie uwierały, coś mnie zawsze ciągnęło, a tutaj zawsze ten krój mi odpowiada, także bardzo się cieszę i lubię naprawdę ten sklep, jeżeli chodzi o taką odzież wierzchnią. Także tak wygląda ten kożuszek z przodu, z tyłu. Tutaj ma z przodu też dwie kieszonki, jest zapinany na guziczki. Zaraz przymierzę, będzie to najlepiej widać.
I cena tego kożuszku to jest 119 zł z 249, także minus 52%. I ja też mam go w rozmiarze S. I tak wygląda kożuszek. Cudny jest, no brakuje mi słów, żeby go opisać, bo jest przepiękny, też jest bardzo milutki. Nic tutaj już nie szeleści, także super, naprawdę bardzo fajny. Tak wygląda z tyłu. Sprawdziłam Wam tutaj jeszcze skład, bo możliwe, że jesteście ciekawi, także 100% poliester z zewnątrz i wewnątrz, także no skład, jak już Wam mówiłam, nieciekawy, ale o tym już Wam wspominałam. Tak są zakończone ładnie rękawki, ślicznym tutaj misiem, po długości rękawa też. Takie są guziczki w takim kolorze beżowym z brązem. Długość jest podobna jak przy tym futerku, taka do bioder. Moje wymiary znajdziecie w opisie pod filmikiem. Mój wzrost, centymetry, wszędzie obwody, także to na pewno Wam ułatwi zakupy online. Były ubrania na zimę, teraz Wam pokażę, co kupiłam sobie na lato. Spódniczkę, którą za chwilkę Wam pokażę, kupiłam już wcześniej w zeszłe wakacje i zobaczyłam ją teraz na promocji, tylko w innej kolorystyce i bez wahania od razu ją zamówiłam, dlatego że ją uwielbiam. Nie dość, że jest przepiękna, to ma idealny skład. Ma idealny skład na lato, bo jest wykonana z lnu i z wiskozy, także idealnie się ją nosi, człowiek się w niej nie poci, po prostu jest taka przewiewna, jest naprawdę stworzona na lato. Ona teraz jest za 35 zł i ona też jest dostępna. To jest właśnie ta z zeszłych wakacji, a za chwilkę Wam pokażę tą, którą teraz zamówiłam, także tak ona wygląda. Do niej jest jeszcze tutaj taki paseczek, tylko że mam go gdzieś w szafie, także nieważne, on wygląda tak, tylko jest w tamtej kolorystyce. A ja zamówiłam teraz tą spódniczkę właśnie w takim kolorze beżowym. Ta delikatnie, a naprawdę bardzo delikatnie prześwituje, także tylko i wyłącznie tutaj bielizna biała, ciemniejsza już prześwituje, biała nie, więc jest ok. Taki jest stopień bardzo delikatny tego prześwitywania, taki wiecie, do zaakceptowania. Tym paskiem naprawdę można sobie mocniej ścisnąć i zrobić talię. Ja zawsze mam te spódniczki delikatnie wyżej na talii, tutaj wysoko ją sobie podciągam, żeby, wiecie, wydłużyć sobie jeszcze nogi, zrobić talię, także super. I co najważniejsze, to jest spódnica, która pod spodem ma spodenki, także mega komfortowo, bo jest krótka, ale przez to, że ma pod spodem spodenki, no to nie musicie się martwić, bo naprawdę czujecie się komfortowo. Także uważam, że jest naprawdę świetna. Ona bardzo ładnie się kręci przy obrotach, a spodenki są na miejscu, także idealna na imprezy, na lato. Bardzo, bardzo Wam tę spódnicę polecam. Także to by było na tyle. Pokazałam Wam wszystko, co kupiłam na wyprzedaży, ale czekam jeszcze na jedną paczkę. Nie wiem, czy już Wam to wspomniałam w tym filmiku, chyba nie. Czekam jeszcze na paczkę ze Stradivariusa. Zamówiłam sporo rzeczy.
Także jeszcze jeden filmik z wyprzedaży na pewno się pojawi na moim kanale już niedługo, bo paczkę zamówiłam w środę, dzisiaj mamy poniedziałek, także myślę, że już niedługo powinna do mnie przyjść. Zamówiłam sporo rzeczy właśnie na lato, ale także i dżinsy, także sobie pomierzymy. A w dzisiejszym filmiku ja już Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Buziaki! Pa, pa!